Siemanko widzowie, dzisiaj będę wam pokazywał, jak pomalować różne części w autku. To przechodzimy. Przyszykujemy sobie na przykład takie autko, takie jakie chcecie od Hot Wheelsa. I bierzecie farbki, najlepiej takie z Actiona wziąć. I teraz nakładamy sobie, nie wiem na co, na, <laughs> na to sobie nałożę. No i teraz sobie nakładamy na pędzelek i delikatnie malujemy. Przepraszam, że tak wyjeżdżam, no ale tak to na razie wygląda. A tak właśnie jest dobrze. Zrobić powiedzieć wam dlaczego? Bo potem to wycieracie skarpetkę na przykład albo papier. Lepiej skarpetek nie brudzić. Ja wycieram w papier, bo... I teraz tak to wygląda. Tak z łapci kart. O! Cyk. I jak teraz tak już mamy, to teraz wam pokażę, jak wymienić kółka w autku. To bierzecie takie kółka, takie jakie chcecie. Ja wybrałem takie fajne. Cyk. Tutaj wkładacie. Ja już przyszykowałem sobie. Po prostu trzeba poodginać. I cyk. I teraz sobie wsadzacie tak o. Jak pomalowałem sobie środek w maździe. Nakładacie. No i o wiele ładniej to autko wygląda. I jeszcze z takimi kółkami na dodatek. I teraz wam pokażę, jak malować inne detale, ale nie wiem, co by tu zrobić. Może te przednie lampy tutaj. Te takie maluteńkie tu. To malujemy. Dobra, no to pomarańczowy. Czekajcie, już zaraz sobie przyszykuję. Tu mam farbki. Ja biorę takie błyszczące, nie wiem jakby, ale ja mam takie tylko. Ale ten to nie będzie ten, bo ten jest brązowy taki. Kurde. O, ten. Taki mam kolor. Wylewam go sobie. Cyk. Biorę pędzelek, obczyszczę go. Tylko palca obczyszczę.
Bo nie mam wody jak na złość. <laughs> I teraz... A, miałem przy sobie. <laughs> I teraz bierzemy ten kolor. Delikateńku malujemy te migacze. Jak już sobie delikatnie obrys zrobiliśmy ich, to najlepiej dajcie tak o i zmaście delikatnie to palcem. I teraz to trzeba zamalować. U mnie to trochę słabo wygląda, no. Zaraz sobie pobrudzę całe autko. Dobra, tak może być też. Tak ładnie wygląda moim zdaniem. Tutaj też tak robimy. Kurde. Przepraszam za takie słowa, no ale już się pobrudziłem cały. <laughs> O, dobra, mam. I teraz to trzeba wytrzeć na przykład w papier, żeby taki obrys tego został. Ja to robię do skutku. Dopóki się nie uda, tego nie skończę. Musicie chwilkę poczekać, ja wam zaraz pokażę. Dobra, tak to mniej więcej wygląda. Jest tak delikatnie takie pomarańczowe. No ale tak jakby tak nie da rady za bardzo ładnie tego zrobić. Znaczy ja nie daję rady, może wy jakoś to lepiej zrobicie. No ale tak mniej więcej nasze autko wygląda po ukończeniu. Potem zakładamy i jest skończone. Więc poradnik jest skończony. Nara i, i miłego inne, innych filmików.